Kurczaka w cieście francuskim ze szpinakiem. Będziemy potrzebować dwie piersi z kurczaka, troszkę masła, z przypraw oregano, gałkę muszkatołową, paprykę słodką wędzoną, ser feta, ciasto francuskie, kilka ząbków czosnku, no i szpinak. Zaczniemy od szpinaku. Trzeba będzie go trochę przedusić, odparować wodę i troszkę na masełku podsmażyć. To zrobię na razie jedną porcję z jednej piersi, to dam jakieś pół, połowę opakowania szpinaku umytego. Zaczynamy dusić. Szpinak w międzyczasie weźmiemy pierś z kurczaka, przekroimy na pół, delikatnie rozbijemy. Z tej większej części pasuje zrobić kieszonkę, czyli natniemy jeszcze raz. Coś takiego, delikatnie to stukniemy na chwilkę. No z tej mniejszej, więc to pasuje już przeciąć jeszcze na pół i złożymy jak kanapkę. Już tego nic nie będzie. Będziemy się martwić później.
Dorzucimy tego szpinaku jeszcze. Tutaj nasze skórki rozbiorze. Szpinak się już fajnie zrobił. Damy troszkę masełka. Troszkę posolimy. Damy troszkę pieprzu. Dorzucimy troszkę do szpinaku gałki muszkatołowej. Teraz weźmiemy się za ser, pokroimy go troszkę, potem dorzucimy do naszego szpinaku. Szpinak jak już się odparuje całkowicie, pokroimy go troszkę, posiekamy, żeby był drobniejszy. I zrobimy jedną kieszonkę, zobaczymy, jak to będzie. Szpinak się już nam ładnie dusi. Dorzucimy z trzy ząbki, cztery, no ja mam małe, to dam więcej czosnku.
Okres jesienny, może trochę więcej. Dobra. Dusimy dalej jeszcze z czosnkiem. Dołożymy troszkę masełka. Ja jeszcze dołożyłem trochę tego szpinaku, bo strasznie mi zmalał. Pasuje, żeby tego farszu troszkę było. Sera feta już pokroiłem tak mniej więcej. To nie musi być nie wiadomo jak. Teraz troszkę pokroimy szpinak. Wymieszamy z serem fetą, przyprawimy kurczaka. Będziemy jakoś to zwijać. Kurczaka przyprawimy oregano, troszkę soli, trochę pieprzu. Solą trzeba będzie uważać, bo feta jest słona, także żeby nie przesadzić. Jeszcze sekundkę, niech już odparuje całkowicie ta woda, bo kurczak tak nam puści trochę wody na, podczas pieczenia, także nie będziemy przesadzać. Dobra. Pokroimy fetę. Później z naszym szpinakiem. Myślę, że wystarczy.
Lecimy z powrotem. Weźmiemy fetę. Weźmiemy jeszcze troszkę. Nie będziemy żałować sera. Także tu akurat na tą porcję poszło cały ten worek mały szpinaku. Myślałem, że będzie pójdzie mniej, ale lepiej, żeby proporcje były podobne. Farsz już mamy gotowy. Jeszcze tylko wymieszamy do końca. Mam taką paciarę. Dobra. Weźmiemy kurczaka. Troszkę go popieprzymy. Grubo zmielony pieprz. Troszkę soli. Troszkę oregano. Papryka słodka, wędzona.
Ciasto francuskie mam rozwinięte. Jakieś jakość wykonania nie jest najlepsze, bo pierwszy raz w ogóle robię ten przepis. Ponoć jest bardzo dobry, także zobaczę, jak mi to wyjdzie w ogóle. Trzeba tak już ponacinać, tak jak widziałem. W taki sposób. Potem będziemy to jakoś to łączyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Również z drugiej strony. Dobra, rozłożymy kurczaka i będziemy potem kłaść z góry farsz. Rozłożyłem to jakoś w ten sposób. Te wszystkie małe ścinki też rozłożyłem na, na równo. Pewnie tym ciastem uda się jakoś to ładnie złączyć. Także nie będzie problemu. Przypraw nie wiem, że troszkę nie jest za mało. Jeszcze potraktujemy może papryką. I damy troszkę jeszcze oregano. Coś tu tak koloru nie ma za bardzo. Napiszę później w komentarzu, czy to wyszło dobre, czy bez sensu jest to robić. Dobra, wrzucimy na to farsz. Także tu akurat poszedł jeden worek mały szpinaku, dwie takiej średniej wielkości piersi z kurczaka, jedna rolka ciasta francuskiego, kostka sera feta, troszkę masła, około czterech ząbków czosnku. Dodam troszkę więcej, bo miałem malutkie. Troszkę gałki muszkatołowej, sól, pieprz, papryka słodka, dałem wędzoną. No tak proporcje nawet wyszły, myślę, dobrze. Myślę, że się uda to zawinąć. Mówię, przepis robię dopiero pierwszy raz, także zbytniej wprawy nie ma.
No, ale coś z tego będzie. Później włączymy piekarnik na jakieś sto osiemdziesiąt stopni albo dwieście, będziemy piec około czterdziestu minut. Stawię góra dół. Można z góry też posmarować rozbitym jajkiem, ale to nie. Nie wiem, czy będę robił. No ale jakoś to pasuje teraz skleić. Gdzieś to widziałem na internecie, że jakoś to tak łączą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tę dupkę pasuje jeszcze jakoś to sklikić. To na końcu się będziemy bawić. No właśnie to ciasto fajnie klei. Będzie zabawa później to jakoś przenieść na blachę do piekarnika. Tu będzie dopiero wyzwanie. Ale może damy radę. Trochę mi kurna brakuje tego ciasta. A to było spuści soki będzie. Trochę w tam, trochę w tą, jakoś to zawiniemy. Może mogłem wcześniej, o, troszkę tak podwinąć. Myślę, że byłoby lepiej to złączyć. Człowiek na błędach się uczy. No, będzie lepiej. To jest zabawa. Także dużo lepiej jest trochę zawinąć tym kurczakiem. Ciasto fajne, elastyczne. Trochę mi braknie, to może coś tutaj zachachmenić. No, jakoś to zalepimy.
Tu mi trochę no jakoś to nie wyszło. Ale na przyszłość już będę wiedział, jak to pokleić. Nagrzejemy piekarnik. Będziemy to piec. Jakimś cudem udało mi się to przełożyć na blachę. Nie będę dawał jajka, tylko psiknę troszeczkę tu olejem kokosowym, żeby się to ładnie gdzieś przypiekło. Piekarnik nagrzewamy. Zobaczymy, co z tego będzie. Miałem ochotę jeszcze dołożyć do środka sera żółtego, ale to za dużo to niezdrowo. Nie będę zdziwiał. Piekarnik nagrzejemy. Będziemy piec te czterdzieści minut. Zobaczymy po czterdziestu minutach, jak to będzie wyglądało. Tak to wygląda po czterdziestu dwóch minutach pieczenia. Z tych nacięć akurat wylała się woda z kurczaka. Trochę się ten papier zjechał. Jakoś to pasuje przełożyć. Przetniemy, zobaczymy, jak to wygląda. Tak to wygląda. Następnym razem zrobię tak, że kurczaka troszeczkę podsmażę, pokroję w paseczki, tak żeby tej wody tyle nie było. Mała rada, najlepiej nie wykładać jakimś papierem pergaminowym czy do pieczenia, tylko po prostu na samej blasze, ewentualnie na, na stolnicy silikonowej rozłożyć, żeby się nam nie przypiekło, bo potem będzie zabawa z odklejeniem od spodu. Wygląda fajnie. Zaraz spróbujemy, czy też będzie dobre.